Cześć, z tej strony sześć dwa jeden pięć dziewięć pięć. Dzisiaj taki pseudo-vlog, w którym wam pokażę, <laughs> jakiego mam zwariowanego chomika. Gryzek. <laughs> Tak, to jest mój chomik. Mam chomiczka. Gryzek. Gryzek. A tu gryzek. Tak. Taką mam w sumie nawet do niego dużą klatkę. No więc to byłoby na tyle. Zobaczcie sobie gryzek. Hej, gryzek. Gryzek, chodź tu. Chodź tu, grubasie. W porównania to jest mój palec. A to jest mój chomik. Gryzek. Zuś. Ała! A mnie drapnął dziad. Dobra, no to byłoby na tyle. A tu jest mój gryzuś.